Zdiagnozowano u mnie raka muszczka. Ja miałam też bardzo silny udar. Leżałam, ponieważ miałam niedowład rąk i nóg. Później Władza w rękach wróciła, ale nie mogłam nogami ruszać. W ogóle chodzić nie mogłam. Potem z pomocą moich dzieci zaczęłam chodzić o kulach. Jak szłam o tych kulach, to ktoś mi jeszcze pomagał. Lub musiałam mieć asekurację, no bo miałam totalny niedowład nóg. No i to był dla mnie problem. Dowiedziałam się, że Ty przyjeżdżasz. I moją przyjaciółkę poprosiłam właśnie, żeby pomogła mi się dostać. No i podczas właśnie modlitwy poczułam ciepło. Nagle się zlecili ludzie, którzy kładli na mnie ręce zupełnie. Obcylucie. W pewnym momencie pamiętam, jak taki pan powiedział, rzuć kulę i idź. Ja mówię, jak mam rzucić kulę iść, skoro nie mogę chodzić? Tak. On mówi, rzuć wiara, siostra wiara. No i rzuciłam te kulę, słuchajcie, no i zaczęłam chodzić. Mówię, chyba mi się wydaje. Więc poszłam do przodu, do tyłu. Moja przyjaciółka zaczęła płakać, mówi, chodzisz? Ja mówię, no chyba tak. Ja mówię, a może mi się to wydaje. No i później wszyscy mnie zaczęli namawiać, żeby właśnie podejść do ciebie i złożyć świadectwo. Jest to świadectwo też w internecie. Twierdzono, że po takim udarze y, to jest niemożliwe, że ja zaczęłam chodzić, i że nie ma żadnych nawet blisk na mózgu, że ja w ogóle coś takiego przeszłam. Więc to jest chyba najważniejsze. Ja byłam katolikiem, który po prostu wiedział, że coś tam gdzieś tam jest u góry, od święta. Natomiast po tym, co ja doznałam, to powiem szczerze, że słowami nie da się tego opisać. Tylko mogę powiedzieć, że jestem cały czas to już jest trzeci rok będzie na Bożym Haju. Jestem po prostu przeszczęśliwa i dziękuję za wszystko. Pała Bogu za to.